Cześć, jeżeli korzystasz z aplikacji Words for Specialists i nie jesteś pewien, jak stworzyć własny plik tekstowy z angielskimi słówkami, to właśnie ten filmik jest dla Ciebie. Może zacznę od tego, że ten plik tekstowy jest po to, abyś mógł dokładnie określić dziedzinę, z której chcesz się uczyć, czyli tak naprawdę dziedzinę życia, w której się poruszasz, z której będą Ci potrzebne angielskie słówka. Jak stworzyć taki tekst? Wystarczy stworzyć na swoim komputerze plik tekstowy w dowolnym edytorze, notatniku. Do tego pliku kopiujemy sobie tekst wyszukany w internecie, ponieważ jest to najłatwiejsza metoda. Przykładowo, jeżeli jestem mechanikiem, to wyszukuję sobie po angielsku słów związanych z mechaniką, całych tekstów, kopiuję je do mojego pliku tekstowego. Szukam sobie przykładowo yy, jakichś guide'ów na temat yy, narzędzi mechaników, na temat usterek, wszystko oczywiście w języku angielskim. Wtedy gromadzę tego tekstu jak najwięcej, jak najlepiej, yy, jak najbardziej związanego z moją dziedziną. Kopiuję wszystko do pliku. Yy, Ważne jest, żeby ten plik tekstowy miał co najmniej czterysta kilobajtów, ponieważ dopiero wtedy będzie tego tekstu na tyle, żeby system mógł odpowiednio go przeanalizować. Tak odpowiednio dobrany plik wrzucamy sobie do telefonu na kartę S D. Możemy to zrobić, wysyłając maila z tym plikiem na telefon, możemy podpiąć sobie kabelek U S B, przekopiować go ręcznie, no lub też w inny sposób, jaki jest dostępny. Później w aplikacji wystarczy w głównym menu wybrać opcję przeanalizowania nowego tekstu, wejść do biblioteki tekstów i w bibliotece tekstów jest guzik, żeby dodać własny tekst. Wtedy, klikając ten guzik, wyszukujemy tekst na naszej karcie S D, no i reszta tutaj przebiega normalnie, czyli tekst jest przeanalizowany. Później w następnym kroku do tego tekstu wyszukiwane są w internecie i w naszej bazie słów najczęściej używane słówka związane, przepraszam, najczęściej, najczęstsze tłumaczenia do tych słówek oraz obrazki związanymi z tymi słówkami. No i tutaj rozpoczynamy codzienną naukę. To by było na tyle na temat tworzenia tekstu.